Z Mercosurem zagraża polskiemu i europejskiemu rolnictwu, dlatego że z Ameryki Południowej do Europy może popłynąć ogromny sznur towarów, który doprowadzi do zaburzenia konkurencyjności z europejskim rolnictwem. W praktyce towary, tańsze towary gorszej jakości z Ameryki Południowej będą wypierały europejskie i polskie towary, które do tej pory były produkowane na terenie Europy. W dodatku decyzja komisarza Piotra Serafina, komisarza właśnie z nominacji Donalda Tuska, o zmniejszeniu o 22% wydatków na rolnictwo w nowej perspektywie budżetowej zadaje drugi cios polskiemu rolnictwu i dlatego dzisiaj apelujemy właśnie do Piotra Serafina o to, aby zablokował tę zatwierdzenie przez Kolegium Komisarzy skierowania tej umowy na dalsze procedowanie do Rady Unii Europejskiej i później do Parlamentu Europejskiego. To jest pierwszy test tak naprawdę, czy Polska rzeczywiście, polski rząd chce blokady tej umowy. Jutro Piotr Serafin może w tym zakresie podjąć określone działania.